Dobrze, więc witam Was z przechwytywaniem ekranu. Otóż to jest mój tekstur pack i teraz najpierw, jak chcecie, ja już sobie zmieniłem zdjęcie na takie coś i jak chcecie sobie zmienić nazwę, to klikacie prawym przyciskiem, nie, klikacie tym, jak widzicie, nie zawsze, tylko raz i notatnik. I tu macie wszystko zmienione. Czy już jest stworzone jest przeze mnie? Dobra. Tak. I sobie zapisz i macie to za-, zapisane. Zapiszcie sobie najlepiej na pulpicie. I patrzcie, teraz jak to otworzycie, to nie wiem, czy to będziecie mieli, raczej nie. Bo widzicie, nie macie. I ja tu mam zapisane chyba na pulpicie. Albo nie wiem, gdzieś indziej zapisałem. Backend. Gdzie to jest? Dobra, trudno. Więc sobie... Dobra, zróbmy to w ten sposób, że... O, nie działa. Jeszcze. Czyli to się chyba nie da zmienić. Dobra, tego nie będziemy zmieniali. I otóż wejdźmy sobie w Blockbencha, bo ja tam robię właśnie te i stwórzmy jakiegoś fajnego mobka, który nam po prostu pomoże.
Okej, block, a nie, wziąłem tutaj. Wchodzimy sobie tu, już się sobie zmienię na przeklikanie ekranu. Akurat jest. I teraz otóż co robimy? Wchodzimy sobie w model główny. Na przykład teraz chcę zrobić creepera. Cyry E P. Sobie nazwać jakkolwiek, jak ten wasz teraz. Potwierdź. I dajcie sobie w toolsy, load them, legacy entities. I tu macie wszystko. Creeper. Ostatnio mi creeper nie działał, ale sprawdzę teraz. I jest, jak widzicie, taki bez tego. Czas go przerobić. Maluj. Otóż. Dobra, powiedzmy. Teraz na pulpicie sobie to zapisujemy jako Creeper. Na razie Creeper. I dobra, widzowie. O, już piętnaście minut. Teraz ja, wy na razie to widzicie, ale ja to szybko sobie zmienię. Yy, wchodzimy sobie w Minecraft, yy, albo nie wiem, po prostu pokażę w początku, jak to się robi. Czyli przygotowanie, nie, przygotowanie tego i o to chodzi, patrzcie. Idźcie sobie w Assets, Minecraft, Textures, Entity. Szukacie Creepera po prostu, nie. Cy. Dobra, ja nie wiem, jak się pisze Creeper. Jest Creeper. I chociaż to jest takie coś. Dobra, to jest Creeper. I teraz ja to zapisałem. Czekajcie, gdzie mam blockbencha? Tu mam. Muszę sobie zrobić. Muszę sobie nigdzie nie ma błędów, nigdzie nie ma błędów. Dobra. I importuj teksturę. Ten komputer. Powinno być na pulpicie, jestem ślepy. Sprawdźmy.
Oczywiście, że nie ma. O, tu jest! Zmień nazwę, bo to jest niewidzialne. C, R, E, F, R. I teraz patrzcie, weź sobie kopiuj i kopiuj i zmień, jakby co. I wchodzicie sobie do Basic Packa. Otwórz. I wychodzicie z tego. I to dajcie sobie z tutaj do tego i powinno być git. Sprawdzę szybko na Basic Packu. Czekajcie. Gier. Dobra. Dobra. I uwaga. Cyry. Myślę, że to nie działa. Eee, nie wiem, czemu wszystko mi się włączyło, ale w to nie wnikamy. Otóż ty. Jestem idiotą. Usuń stąd. Czy się zmienił Creeper? Otóż nie, czyli muszę chyba tutaj kopiuj i zmień. I teraz, widzowie, dajemy sobie pyk. Ale to mi się nie wczytuje. Patrzcie, no wywala mi. A weź w, w ten sposób. Dajmy wszystko. No, ej, może mi ktoś napisać, czemu tak jest? One nie są używane w teorii, więc te się nie chcą wywalić. Niedobrze. Open your the cat. Czekajcie, widzowie, spróbujmy zrobić tak.
Yy, I teraz pyk. No, Jotyk, wyjść z Blazing Packa, proszę. Nie ma mnie teraz na Blazing Packa, nie ma mnie na Crystal Launcherze, więc... I uwaga. Tylko chwila. T P. Co się dzieje? Czekaj. Creeper. Okej. I teraz wchodzimy sobie od nowa. Wiem, że wy nic nie widzicie, ale... Czekajcie chwilę. Bo trochę jest z tym zachodu, ale coś się popsuło i nie wiem właśnie... Nie chciało mi przyjąć, można powiedzieć, teksturpaka. Ale teraz powinien być git. Dobra, też nie działa. Na razie tylko sobie zostawimy to i wyjdziemy. I niech się dzieje. I tak, yy, to znaczy przykładowo jeszcze będę go zmieniał, yy, a ten. Jak już go skończę, to będziecie mieli link w opisie, więc be like. Yy, polecam. I teraz tu nie działa mi... O, dobra, jest. Czemu ja w multiplayer? Ja tylko gram na Blazing Packu na multiplayer, więc jestem tak przyzwyczajony po prostu. Building. Czekamy. Jestem. I uwaga, jak widzicie, normalny tu creeper. Teraz options, resource packs, open i dajmy ten na ten nasz. Ok. Teraz jest. I teraz spróbujemy go wziąć. Jest, tylko że wcześniej zrobiliśmy, widzowie, na odwrót twarz. G M jeden. Gamer mode zero. Zrobiliśmy na odwrót twarz, widzowie. No. Game mode jeden. Dobra. Po co wychodzę z tego świata? Widzowie. Szybko sobie to przerobimy. Czyli to ta pała nie wystaje. <laughs> To zabrzmiało. Czyli trzeba wyjąć tego tekstur packa. Czyli pack, później resource pack. Dużo jest z tym zachodu, ale może teraz się naprawiło. Byłoby miło bardzo.
Open J K T. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Muszę, może wyłączyć ten. No i wyłączyłem. I teraz się da wyciągnąć. Ok. I trzeba ją zmazać, tą twarz. No najgorzej. Ale ja czułam, że to jest normalnie źle. Teraz dajemy save. Zapisz. Jest zapisane. I teraz widzimy sobie, tylko jak ja to, już widzieliście, jak ja to robię, więc szybko zmienię po prostu. W jakimś logiczny sposób. Dobra. Wchodzimy sobie na Bonus Packa. Trochę z tym zachodu, ale trudno. Bo tak to łatwo jest chyba zrobić itemki, prawda? Ale trudniej jest zrobić moby w texture packach. Na przykład według mnie to sprawdza, sprawia bardzo dużą trudność. Ale to zależy dla kogo, prawda? Dobra. Ostatnia, widzowie, próba. Teraz to się musi udać. Widzicie, widzowie, jestem, mam naszego kripcia. Więc okej. Okay. Teraz resource packi i zobaczymy. Pyk, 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 pyk. I tak, widzowie, mamy to. To jest nasz creeper. Sami go zrobiliśmy, jest, no, możemy milion ich zrespić. Więc okej. Ja bym uciekał. Nie wiem, czemu Minecraft mi trochę laguje, ale to po prostu jest mój komputer, bo zawsze o tej godzinie tak średnio działa. Game mode zero. I teraz jak wybucha nasz taki creeper. Wybucha bardzo ładnie. O, chodziło nam... Nie wiem, patrzcie, nie powiecie, że to nie jest słodziak. No, z tym uśmieszkiem jeszcze do was idzie. Jaki gej. Jeszcze z takim uśmieszkiem, jakby cię chciał zarąbać po prostu. Tak, tak miło by cię chciał zabić po prostu. No, miło. Więc jak widzicie, creepery są bardzo fajne w tej, w tej wersji i polecam creepery. Siema.
I umarłem. Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. To tyle na dziś. Do usłyszenia i cześć!